Dobra, jeszcze taka aplikacja do tego Atorcha troszeczkę inna. Znalazłem. Szybko Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Sami sobie to ocenicie. Wiecie, coś takiego. Electric Energy Meter Test Program. Mam nadzieję, że to nagrywa. Nagrywa, bo to jest pulpit, ok. No i tutaj mamy już troszeczkę tak jakby to ładniej wszystko pokazane. Tyle, że nie, nie mamy tam jak w tamtym programie, że sobie wybieramy constant current i tak dalej. Wszystko musimy wybrać z poziomu y, urządzenia. I tu możemy sobie zwiększać i zmniejszać. Jak widzicie, teraz zmniejszyłem do osiem, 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 osiemset miliamperów, dziewięćset miliamperów, do dziewięciuset miliamperów. O, tak chciałem powiedzieć. I powiem Wam tak, że tutaj tym plusem i minusem sobie teraz to zmieniamy. W dół schodzę, osiemset miliamperów. Jeżeli chcielibyśmy się przełączyć pomiędzy tymi cyferkami, żeby na przykład zrobić osiemset pięćdziesiąt miliamperów, to chyba tutaj tym setupem się zmienia. Tak jest, setupem. Teraz mam ustawione, bo ja to widzę na tym fizycznym urządzeniu. Teraz mam przed ósemką podkreślony, podkreślone zero. Jak nacisnę plus, to będzie osiemset pięćdziesiąt, znaczy osiemset dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Teraz jeżeli znowu dam setup, wejdę na setki, czyli będzie dziewięćset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt, nie? Setupem Enterem. Co się stanie, jak nacisnę Enter teraz w tej aplikacji? Przerwało test. Aha, czyli Enterem jakby wznawiam test i go zatrzymuję. Tu możemy wszystko wyzerować. Przerwałem test. Nic nie działa. Obciążenie zero ampera. Daję wszystko all, all reset. Wyzerowało mi wszystkie tutaj pomiary. No i co jest ciekawe, bo tutaj fajnie jest pokazane na tej aplikacji tak dosyć czytelnie, nie? Voltage pięć jeden, current, power. Tak ładnie to jest zrobione. W przypadku, myślę, testu pojemności ogniw może być to fajna aplikacja z tego względu, że jeżeli sobie dacie exported, to Wam robi do pliku T X T i pokazuje Wam, jak już to wygląda ten plik. Tutaj mam go zapisanego i zobaczcie, ta aplikacja zapisuje w ten sposób wszystkie tutaj te parametry. Myślę, że to jest dosyć fajnie, czytelnie zrobione.
Mówię, w przypadku testowania ogniwa wyglądałoby to fajnie, nie? Załóżmy sobie, robimy taki plik, eksportujemy. Tutaj na przykład robimy sobie jakąś nazwę, na przykład I N R osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, jakaś, nie wiem, bateria typu X X. Już mamy informację na temat tej baterii, nie? Nawet możemy sobie na takiej baterii wydrukować, jeżeli mamy drukarkę już, tak mówię to w, w nawiasie, termiczną, drukujemy sobie naklejkę, mamy pięknie opisany akumulator, czy też można też markerem napisać sobie, nie? Jakiś numer i tego, i mamy pięknie do każdej baterii przypisany jakiś tam, e, teścik. Oczywiście datę sobie możemy wpisać, żeby było wiadomo, kiedy to było robione. Także tutaj fajnie to zapisuję w tej aplikacji, to mi się podoba. Myślę, że jakbym miał korzystać z, z tych zapisów, to na razie bym sobie wybrał tą aplikację. Tamta zapisuje do C S V, także tam może być troszeczkę inaczej, bo to będzie można wyeksportować do Excela. Także ci ludzie, którzy lubią tego Excela i mają go opanowanego, mogą bardziej polubić tamten format, nie? Natomiast tutaj w-, jest w pliku tekstowym, jest to dosyć fajnie zrobione. Tak wygląda eksport do tych danych, które są w tej aplikacji. Słuchajcie, Electric Energy Meter Test Program wersja dwa zero jeden. I to chyba też pokazują Chinole na AliExpressie, takie jakieś screeny z tej aplikacji. A żeby to potwierdzić, to wejdźmy sobie jeszcze na AliExpressa na chwilkę. Chyba tu gdzieś mam jeszcze. O, jest. I zobaczmy, co oni pokazują w ogóle. Zobaczę więcej. Nie chcę komentarzy, tylko specyfikacja, przegląd. Wyświetl więcej. O, tutaj jest ta aplikacja. Tak, to jest to. To już widać nawet po tym malutkim obrazeczku. E, tutaj jakie możemy testować, e, akumulatorki osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, żelowe, takie, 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 kurde, powerbanki, ładowarki, zasilacze, kable. No świetne urządzenie, naprawdę. Bardzo fajny zakup. O, tutaj pięć amperów. Jakieś obciążenie czegoś.
No i tu mamy różne wersje D L dwadzieścia cztery, D L dwadzieścia cztery M P, E W, E W, C L dwadzieścia cztery, kurde, jakieś różne. dwieście, dwieście, no od dwóch do dwustu woltów zakres testowanego napięcia, no fajnie. O, tu jest encoder w tej wersji, K plus Knob, też encoder. To jest tylko Twowire, mm, dwa kable, dwa kabelki. No, co, trzeba patrzeć. Tutaj jest fajna tabelka właśnie. sto pięćdziesiąt watów. Twowire, Four-wire, system. I tylko chyba raczej na taki bym się skusił system. O, ten to jest raczej troszeczkę lipny. No i tutaj mamy... A, to już wiem, to już kurde. Słuchajcie, po-, zobaczcie, to jeżeli, e, te obciążenie, co miał no, skromny warsztacik, serdecznie pozdrawiam cię, jeżeli to będziesz oglądał, to zobaczcie, on ma w tym swoim urządzonku C C, C V, C R, C P. Widzicie? Te wszystkie takie, tutaj te wersje mają do C P, a zobaczcie, te już te takie, y, nowsze mają C C, C R, C V, C P, B R T, P T i C T. Czyli o trzy więcej jeszcze. I tutaj co? Battery charging. O właśnie, to jest ciekawe, bo niektóre urządzenia mogą, ym, jakby ładować jeszcze te akumulatory, które sobie podłączymy. I tu taką nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Moje też nie ma, bo to jest właśnie ta wersja M P, a E W ma. E W i C L dwadzieścia cztery. Słuchajcie, Need Charging Control Module. Wymaga jakiejś tam, kurde, pewnie płytki czy czegoś. Tutaj Extended Power, no dopiero się od mojego zaczyna, te trzy nie mają. Bluetooth, jakaś tam pierwsza wersja nie ma, dwie następne mają. Firmware Update, nie można <laughs> zrobić update'u firmware'u na tych, y, tutaj, co są pokazane. Także to jest ciekawa informacja, bardzo ciekawa informacja. Mm, komputer online, Bluetooth, Wired, czyli pewnie po, y, U S B-ku czy czymś tam. Bluetooth. No to w sumie mają dwa urządzenia Bluetooth, te moje i te jakieś ostatnie. Remote Control, tu nic nie ma, dopiero te dwa, no i wymiary. No, czyli taka ciekawa, fajna tabelka, nie powiem.
Dobra, wiadomo, o co chodzi. Czyli ta aplikacja jest dosyć taka, no, w miarę przejrzysta. I mówię, no i to eksportowanie do tego pliku T X T jest też takie fajne, przejrzyste. Myślę, że może się to niektórym spodobać. I to by było na tyle. Wrzucę oczywiście tą aplikację do opisu filmu, do chomika, także będzie ją można sobie pobrać. Także pozdrawiam, trzymajcie się, miłego dzionka.